Witam na moim kanale. Dzisiaj wyczytałem, że w Polsce wznowiona została sprzedaż węgla brunatnego, więc chciałbym wszystkich przestrzec. Tam, gdzie mam właśnie skierowany telefon, gdzie wskazuję tym wskaźnikiem, o te plamy brązowe na tym kominie. One są już zamalowane kilka razy na biało, a i tak je widać. Powstały właśnie 15 lat temu. Pierwszy raz odpaliłem tu piec tej kotłowni i na pierwszy rok właśnie kupiłem kilka ton węgla brunatnego, świeżego z kopalni. Paliłem takim świeżym, brunatnym węglem. Przestrzegam przed paleniem takim mokrym, świeżym, brunatnym węglem, ponieważ na kominie po pewnym czasie zaczęły wychodzić takie brązowe plamy, tak jak tu zobaczcie, takie robić się zaczęły zacieki i później przekształciły się w takie wielkie plamy. Przestrzegam jeszcze raz przed paleniem mokrym węglem brunatnym. Tak samo przestrzegam przed paleniem w niskich temperaturach, bo też mogą takie powychodzić plamy. U mnie to nie ma wielkiego problemu, ponieważ komin nie idzie w domu, w ścianie, tylko jest osobno postawiony w kotłowni, więc w domu tego nie widać. Ale większość kominów jest postawione w środku domu. Jak powychodzą takie plamy na kominie, jest to praktycznie nieusuwalne. Trzeba kuć tynk, specjalne smarowidło kupywać i specjalny drugi tynk nakładać. A do tego wszystkiego te plamy, które wydostaną się ze środka komina, z tego mokrego węgla brunatnego, bardzo mają nieprzyjemny zapach. Ten zapach w kotłowni najbardziej się uaktywnia wtedy, gdy się nagrzeje komin. Także jeszcze raz przestrzegam. Mimo niskiej ceny węgla brunatnego, bo wyczytałem, że ma on być w granicach 300 zł za tonę, limit nawet można będzie kupić 6 ton, przestrzegam przed tanim węglem brunatnym, w ogóle przed paleniem tym świeżym węglem brunatnym w tym roku. Węgiel brunatny musi być wysuszony, żeby nim palić.
Ze swojego doświadczenia 15 lat wstecz powiem, że tym węglem brunatnym świeżo przywiezionym z kopalni, a kupiłem go dlatego, bo była atrakcyjna cena, wiadomo, po budowie świeżo tu było, to więc finansowo nie było tak super. Za 100 zł tona 15 lat temu była. Więc paliłem tym węglem i powychodziły mi w tym samym roku takie plamy. Nie nabijecie dużo tym mokrym węglem temperatury na piecu, a zepsujecie sobie komin. Węgiel brunatny mokry nie nadaje się do palenia w centralnym. Jak wyczytałem na stronie kopalni, która sprzedaje ten węgiel brunatny, od razu sobie zaznacza, że nie bierze odpowiedzialności za skutki palenia tym węglem brunatnym. To już dużo mówi za siebie. Więc jeszcze raz, odradzam palenie węglem brunatnym, jeśli się nie chce później mieć kosztów naprawy komina, bądź w skrajnych przypadkach nawet rozebrania komina i budowania nowego. Ten zapach w domu normalnie w pokoju będzie nie do zniesienia, jeżeli wyjdą takie plamy na kominie. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, proszę o łapkę w górę i subskrypcję.